Od pewnego czasu pojawiają się komentarze mówiące o tym, że obrona Bachmutu jest nieuzasadniona i zbyt wiele kosztuje ukraińską stronę, to jednak ukraińscy wojskowi nie ukrywają, że jest ona uzasadniona ze względów taktycznych. Chodzi przede wszystkim o z jednej strony związanie rosyjskich wojsk na tym terenie, tak aby nie mogły one atakować innych obszarów Ukrainy, ale z drugiej strony chodzi też o maksymalne osłabienie rosyjskiej ofensywy, o obniżenie rosyjskiego potencjału ofensywnego. Nie jest tajemnicą, że w okolicach Bachmutu Rosjanie od wielu miesięcy ponoszą ogromne straty, co w praktyce przekłada się na w zasadzie dezorganizację armii na wielu poziomach i właśnie to chcą wykorzystać Ukraińcy, którzy przygotowują się jednocześnie do wiosennej kontrofensywy. Tutaj związanie rosyjskich sił w Bachmucie pozwala na przygotowanie się do ataków na innych frontach, natomiast pozycje, jakie w tej chwili zajmują Ukraińcy w tym mieście, również dają im stosunkowo duże możliwości manewru na innych terenach. Wiele więc wskazuje na to, że miasto będzie nadal bronione. Nie ma żadnych planów wycofywania się z Bachmutu, chociaż po raz kolejny przedstawiciele ukraińskiej armii zapowiedzieli, że każdy wariant jest rozpatrywany i jeżeli rzeczywiście te koszty będą zbyt wysokie, to cały czas wycofanie się z Bachmutu jest na stole.